Największym problemem Chin, jeżeli chodzi o władzę, jest korupcja po prostu. No ale trudno unikać takich sytuacji, jak wiesz, są ogromne inwestycje, ogromne środki, wiesz, masz dużą władzę, od tego, jaką podejmiesz decyzję, zależy los przedsięwzięć, firm, ludzi. Do tego masz no, taki element kulturowy, gdzie takim podstawowym prezentem dla dzieci czy dla osób starszych są te czerwone koperty z czerwonymi banknotami juanowymi. I tam nie jest jeden banknot, tylko musi być przynajmniej ich 10 albo no 10 co najmniej. Albo i więcej. Więc ta formuła prezentu, odwdzięczania się w formie rozliczeń finansowych jest też elementem kulturowym, więc też taka jest, wiesz, cieniutka granica pomiędzy tym, co jest prezentem, co jest takim no, dowodem wdzięczności, a co jest już taką konkretną łapówką.